Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej przed meczem drugiej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Jest z nami Grzegorz Szymusik. Dzień dobry, Panie Grzegorzu.
Dzień dobry.
Przygotowany, zwarty, gotowy na poniedziałek?
Jak zawsze. Szczególnie.
Pokażemy, że poniedziałki też są fajne.
No na pewno, trzeba, nie ma innej opcji.
Tak jest. Zachęcam do zadawania pytań.
No właśnie, Grzegorz, poniedziałek to taki nietypowy dzień piłkarski. Kiedyś dawno temu mówiło się, że weekend i piłkarska środa, gdy polskie drużyny jeszcze grały w pucharach europejskich i to grały nieźle. Co ty sądzisz na temat tych poniedziałków?
No wiadomo, poniedziałek to taki dzień, który już po weekendzie jest i te wszystkie mecze odbywają się w weekend. No i na ten mecz trzeba czekać aż do poniedziałku. No ale jest, zawodnicy powinni i powinni, jesteśmy na pewno przygotowani do, na wszystkie yy, sytuacje, które zwiążą się z terminarzem. Także dla nas na pewno jest to troszeczkę yy, dziwna pora, bo poniedziałek, no ale jesteśmy na to wszystko przygotowani.
Czyli już wtedy powinna być rehabilitacja, tak, odpoczynek, a tu trzeba grać.
Tak, regeneracja i przygotowywanie się do następnego spotkania.
Grzegorz, zeszło z was ciśnienie po tym pierwszym zwycięstwie ze Skrą, bo na pewno mobilizacja była duża, oczekiwania jeszcze większe wśród kibiców, więc mentalnie to była trudna inauguracja. Teraz pewnie już z górki jest trochę łatwiej, bo zwycięstwa nakręcają.
No na pewno jest nam teraz już łatwiej po tym pierwszym meczu. Na pewno było widać troszeczkę stresu, jaki w nas był. To zwycięstwo na pewno dużo nam pomogło, bo na inaugurację wygraliśmy i także to na pewno nam da porządnego kopa do tego, by w kolejnych meczach prezentować się jeszcze lepiej niż w tym poprzednim, no i zdobywać te cenne trzy punkty.
Solidna pierwsza połowa, ale w drugiej trochę rzeczy szwankowało. Na co zwracaliście szczególną uwagę w tym tygodniu? Co musicie poprawić na tu i teraz?
Na pewno troszeczkę musimy poprawić się w ofensywie, w budowaniu tych akcji. No, w pierwszej połowie na pewno było dużo tej niedoskonałości, pierwszych podań niedokładnych, także ale no, można powiedzieć, że to związane ze stresem, no ale wiadomo, że musimy wyjść na pewno od początku na każdy mecz skoncentrowani, no i wyciągać z naszej gry o wiele więcej.
Puszcza Niepołomice to solidna drużyna pierwszoligowa pod wodzą Tomasza Tułacza już od sześciu lat. To jest, nie określiłbym nawet mianem średniaka pierwszej ligi, bo to jest drużyna, która potrafi zrobić sporo niespodzianek. To pokazują też wyniki osiągane w Pucharze Polski. Teraz tam doszło do sporych zmian, ale to, co niezmienne, to, że przyjedzie tutaj drużyna która potrafi być skonsolidowana, która ma taki swój jasny styl gry, więc zapowiada się na starcie zupełnie inne niż ze Skrą, gdzie też trzeba będzie dołożyć sporo takiej walki w tej, w tym środku, co byś mógł powiedzieć właśnie o tym rywalu.
No na pewno wszyscy wiedzą, jak styl Puszczy wygląda, także na pewno będzie to ciężkie spotkanie, mega bardzo dużo będzie walki, będzie trzeba na pewno zwrócić dużo uwagi na stałe fragmenty gry, bo oni na tym bazują. No ale my na pewno się przygotujemy do tego jak najlepiej i będziemy chcieli na pewno zagrać kolejne spotkanie na zero z tyłu i który na pewno jak zagramy na zero z tyłu, to będzie nas budować i z przodu wykorzystywać swoje okazje, które nadejdą.
W tym ostatnim meczu ze Skrą bardziej ofensywnie ustawiona była lewa strona Korony. Ty w fazie ataku rzadziej się zapędzałeś gdzieś do przodu. Odnajdujesz się w takiej roli?
No wiadomo, że do przodu to, jak to się mówi w piłkarstwie, no to na pewno ciągnie do przodu, ale jeżeli takie dostałem wytyczne od trenera, to staram się je jak, jak najlepiej wykonywać. Jeżeli mam zostać z tyłu, to zostaję i na pewno w jakimś stopniu przyczyniam się, żeby drużyna bardzo dobrze wyglądała.
To jak ta konkurencja jeszcze wygląda na treningach? Jest duża mobilizacja, walka o to miejsce w składzie, bo ty też masz solidnego rywala, konkurenta do gry w postaci Adriana Danka.
No na pewno jest walka, rywalizacja na pewno bardziej motywuje do, znaczy do, motywuje do walki o ten skład. Na pewno będzie ta rywalizacja pomagała i rywalizacja na pewno pomoże w tym, żeby stawać się coraz lepszym.
Na ostatnim meczu na trybunach zasiadło blisko pięć tysięcy kibiców. Dawno takiego wyniku w Kielcach nie było. Jak się grało, kiedy było te kilkaset krzesełek zajętych więcej?
Nie no, na pewno to nasz dwunasty zawodnik i na pewno y, dają nam powera takiego kibice, także my się bardzo cieszymy, że tak licznie przyszli, ale na pewno mamy nadzieję, że jeszcze więcej po-, będzie się pokazywało osób na stadionach i to na pewno będzie przyczyniała się nasza gra, wyniki nasze, także y, jeżeli będą wyniki, to będą na pewno kibice na stadionach.
Ten pierwszy wynik pewnie zrobił dobrą atmosferę. No właśnie, jaka jest atmosfera w szatni? Troszkę inna niż przed tym pierwszym meczem ze Skrą, teraz po tym zwycięstwie?
No na pewno zeszło z nas ciśnienie, to jest na pewno właśnie ten taki y, pozytyw, że, ale to i tak nie zmienia tego faktu, że tu akurat w szatni jest tyle pozytywnych osób, które nakręcają i robią tą atmosferę. No i pozostało tylko wygrywać i na pewno to samo się będzie nakręcało.
Czy są jeszcze jakieś pytania do Grzegorza? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. No i co, Grzegorz? Zapraszamy kibiców na stadion, prawda?
No dokładnie, dokładnie, zapraszamy.
Poniedziałek, osiemnasta. Kupujcie bilety i bądźcie z nami. Dziękuję.
Dziękuję.